Podejmowanie ryzyka przestało być kurwa nagradzane. Przez spierdoloną szkołę, kurwa. Dlatego ludzie boją się podejmować ryzyko przez całe życie. Są takie pistki, kurwa. Zesrani boją się własnego cienia, kurwa. No i przez to ich życie jest nudne, smętne i jak na autopilocie, bo są zesrani, boją się wychylić, kurwa. Wyjść ze swojej strefy komfortu, bo to wszystko nas, kurwa, ten system zjebany od małego uczy. Później ta edukacja, kurwa. Od ściany do ściany, kurwa. Dajcie spokój, ludzie. Kurwa, no ale każdy żyje jak chce. 98, 99% ludzi tak naprawdę no tak się przebuja przez całe życie i się nigdy nie wychylą. Ale to oni będą najwięcej, kurwa, krzyczeć, gadać, komentować, krytykować. Bo mają czas. Mówią o tym, że harują tyle dni w tygodniu, dzieci, rodziny, ale w gruncie rzeczy, jak się tak nad tym zastanowimy, to co wy, kurwa, robicie? Poza przekładaniem, kurwa, z jednego stołu na drugi, kurwa. Czy ty w życiu cokolwiek zaryzykowałeś, kurwa? Czy ci się tak naprawdę w dupie paliło? Pewnie nawet nie wiesz, co to znaczy. I tyle. Zastanowić się nad tym, moi drodzy. Jest jeszcze szansa dokonać jakichś zmian. Idziemy, lecimy.